Cześć Wam, znowu wieje, a Nygus z kamerką szaleje. Nagranie z tego, co tutaj jest, zobaczycie w kolejnym nagranku, a teraz taka szybka oferta sprzedawcy. Przed chwileczką z nim tutaj rozmawiałem. Mazda z 2010 roku na sprzedaż. Oponki w miarę, tarcze już kiepsko. Mocno szyby przyparowały. Mazdeczka wizualnie nie wygląda najgorzej. Z tyłu lampy przyparowane. Z tyłu tarcze wyglądają lepiej niż z przodu. Klocków praktycznie już brak. Hak holowniczy jest, amorki trzymają. Chyba że mi siła w nogach spadła, siłownia zamknięta prawie od 2 miesięcy, więc nóg nie trenuję. Tak to wygląda. Karoseria sama w sobie wygląda ładnie. Opony nie wyglądają najgorzej. Silnik 2.2 diesel, 163 konie. Mazda w wersji Sport na półskórach. Sprzedaż tylko na import. 163 konie, 230 przejechane, rok 10, diesel manual 2.2, 8, 21 przegląd. Cenę ma wystawioną 3400. Przed chwileczką z nim rozmawiałem, powiedział, że odda ją za 2700 euro. Jeżeli kogoś zainteresuje Mazdeczka, problem z DPF-em i z turbiną. Auto nie ma mocy, sprzęgło, reszta podobno jest w porządku. Tutaj macie nazwę. Jesteśmy w Norymberdze, a resztę pokażę Wam w kolejnym nagraniu. Lajkuj, komentuj, udostępniaj. Pamiętaj, kto łapę w dół daje, temu nie staje. Pozdro.